Pamiętacie moją piosenkę Prezes to ma klawe życie? Kręciłam ją w, we Wrocławskim Centrum Twórczości Dziecka. No i już nie dostaję stamtąd zleceń. Zmieniłam lokal, ale nawet ta, tutaj nie potrafię uciec od polityki. Panie Andrzeju, jak pan mógł, skoro pan przekroczył już pałacu próg? Jak pan mógł? Ciemną nocą w pustej sali pan podpisał, co mu dali. No jak pan mógł? Szczęściem huk od tego w mediach szedł, w Europie połapali się. Panie prezydencie, jak pan mógł, jak pan mógł? Co za naród, co za ludzie, co za naród, co za ludzie. Panie Antoni, jak pan mógł, skoro pan przekroczył już szatni próg? Jak pan mógł? Zaczajony wśród wiszących palt, z propozycją wyszedł pan smoleńskich salt. No jak pan mógł? Szczęściem ja już dobrze o tym wiem. Czem te palta, salta w paltach kończą się? Wiem czem. Panie Antoni, jak pan mógł? Jak pan mógł? Co za naród, co za ludzie, co za naród, co za ludzie. Pani Beatko, jak to tak, skoro przekroczyła pani już rządu gmach? Jak to tak? Zamiast sięgnąć do odnośnych akt, pani wolała pięćset złotych dać. No jak to tak? Na dodatek telefonu szefa dźwięk, paraliżujący panią wprawia lęk. Pani Beatko, jak to tak? Jak to tak? Co za naród, co za ludzie, co za naród, co za ludzie. Panie Zbyszku, jak pan mógł, skoro pan przekroczył już Temidy próg? Jak pan mógł? Pan komunę znowu robić chce, inwigilować i szpiegować mnie. A to fe! W jednych rękach absolutna taka władza. Panie Zbyszku, czy to czasem nie przesada? Panie prokuratorze, jak pan mógł? Jak pan mógł? Co za naród, co za ludzie, co za naród, co za ludzie. Panie Jarku, jak pan mógł, skoro pan przekroczył już Sejmu próg? Jak pan mógł? Zamiast w nocy z, z kotem spać spokojnie, pan harcuje jak na wojnie. No jak pan mógł? Bóg by wie, co by nawyprawiał pan, gdyby kot nie zebrał się u bram. Panie prezesie, jak pan mógł? Jak pan mógł? Co za naród, co za ludzie, co za naród, co za ludzie. Jak pan mógł?
O! Jest też dobra wiadomość. Prezes Kaczyński ma nieślubne dziecko.